To jest 10. odcinek trzeciego sezonu samochodów moich widzów. W tym odcinku pokażę wam aż 8 samochodów 8 moich widzów. Po 10. odcinku standardowo jak już dla tej serii pojawi się odcinek podsumowujący i wyłonimy sobie 10 najlepszych oraz 3 najlepsze osoby. Także subskrybujcie mój kanał i zostawcie dzwoneczek, jeżeli czekacie, a teraz przechodzimy do tego zestawienia. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Jakub. Jakub, pozdrowienia. Jakub wysłał nam Volkswagena Passata B5 z silnikiem 2.3. Ten samochód należy do niego oraz do jego mamy. Jeździ się nim podobno bardzo fajnie. Ma 170 koni mechanicznych, co oznacza, że ma dosyć niezłe przyspieszenie. Ma on napęd na przód, klimatyzację, elektrycznie wysuwane szyby oraz wejście na ładowarkę i zapalarkę do papierosów. Podejrzewam, że 99% aut posiada taką zapalarkę, no ale chciałeś o tym nadmienić, także szanuję. Jest w nim manualna skrzynia biegów i ma on hak na przyczepę. Samochód podobno bardzo fajnie brzmi, jeździ nim od około pół roku i jest to oczywiście benzyna. Auto kosztowało go 13 tysięcy złotych. Jakubie, ode mnie ocena 7 na 10, dzięki za wysłanie zdjęć. Następną osobą tego zestawienia jest Michał. Michał, pozdrowionka. Michał wysłał nam Seata Leona 1M z 2004 roku. Pod maską siedzi silnik 1.9 TDI o mocy 110 koni mechanicznych. Według Michała jest to jeden z lepszych wyborów, ponieważ posiada on zwykłą pompę i dzięki temu jest tańszy w utrzymaniu. Auto zostało sprowadzone z Holandii na początku czerwca i jest jego pierwszym właścicielem w kraju. Przebieg Leona to 239 tysięcy kilometrów. Został kupiony za około 10 tysięcy złotych. Stoi aktualnie na 15-calowych alufelgach. Spalanie w mieście to około 8 litrów, na trasie 5,5. Samochód jest zatem bardzo oszczędny. Wyposażenie, jakie posiada, to dwa razy elektryczne szyby na przód, klimatyzacja, tempomat, ABS, ESP i kilka innych bajerów. Seat jest bardzo dynamiczny dzięki niskiej masie pojazdu. Siedzenia także są wygodne nawet na dłuższe trasy. Bardzo fajne zdjęcia, podoba mi się, 8,5 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest Mikołaj. Mikołaj, pozdrowienia. Mikołaju, mam nadzieję, że przyniesiesz mi w tym roku dobre prezenty. Może to być nawet ten Mini Cooper S, którego prezentujesz. Auto posiada silnik 1.6 benzyna 212 koni. Z bratem na autostradzie jechali nim 240 km na godzinę. Przyspieszenie do setki 6 sekund. Auto pochodzi z 2006 roku, sprowadzone z Niemiec. Zostało ono zatem sprowadzone z przebiegiem 120 tysięcy kilometrów. Brat jest w jego posiadaniu niecałe 2 miesiące i jest zadowolony. W mieście pali około 10-11 litrów, a na trasie rekord spalania przy szybkiej jeździe to około 15-16 litrów. Wcześniej Mikołaj podsyłał jeszcze Audi A4 B7 Avant z 2007 roku, które już zostało sprzedane. Posłuchajcie dźwięku silnika, ponieważ Mikołaj go wysłał.
Za zdjęcia zrobione w garażu wyżej nie mogę dać, ale i tak jest mega dobrze. Fajnie, że wysłałeś ten dźwięk silnika, ocena 9 na 10 za te niezłe zdjęcia. Następną osobą jest Konstanty. Konstanty, pozdrowienia. Konstanty wysłał nam samochód jego taty, ma go od około 7 lat. Aktualny przebieg to 260 tysięcy kilometrów. Auto kupione zostało jako poflotowe z pełną dokumentacją serwisową oraz fotograficzną. Nie posiada ono dwumasowego koła zamachowego, DPF-u oraz sprężarki o zmiennej geometrii. Pojazd w ciągu tych lat użytkowania oprócz normalnych czynności obsługowych, wymiana oleju, klocków, tarcz i rozrządu, uległ awarii jedynie jeden raz. Co ciekawe, uległ on właśnie awarii, ale dał radę dowieźć ich pod dom. Koszt wymiany pompy paliwa oraz wymiany filtra wynosił około 1100 zł. Auto z pełnym obciążeniem na trasie pali około 5 litrów, dodatkowo wioząc jeszcze rower na dachu, natomiast w mieście przy spokojnej jeździe zejdzie do 7 litrów. Według diagnostyków i opinii taty bardzo dobre hamulce. Zalety? Wystarczająco przestronny dla trzyosobowej rodziny, ekonomiczny, niedrogi w utrzymaniu, rewelacyjne zawieszenie. Z wad? Dość głośny, nieprzesadnie dynamiczny, zaczynają rdzewieć boki. Powiem Ci, że ten opis mi się podobał, szkoda tylko, że nie wyjechałeś gdzieś za miasto, ale i tak fajnie, doceniam, 7 na 10. Następną osobą tego zestawienia jest widz, który niestety się nie przedstawił, ale i tak do Ciebie leci ode mnie żółwik. Auto, które nam podesłał, zakupione zostało w 2012 roku i jest ono troszeczkę zmodyfikowane. Ze specyfikacji auta silnik 2.0 TFSI, 211 koni mechanicznych, dokładnie 155 kW. Auto ma S-Tronic Quattro 2009 rok. Kolor nadwozia niebieski metalik. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego sprzętu, to ma on system MMI 2G Navigation, 7-calowy ekran kolorowy w konsoli centralnej, obraz 3D, zmieniarka na 6 płyt CD, system nawigacji satelitarnej z dyskiem twardym, system nagłaśniający Bang & Olufsen, kamera cofania, klimatyzacja automatyczna 3-strefowa, podłokietnik z przodu, czujnik zmierzchowy świateł i czujnik deszczu, reflektory biksenonowe plus światła do jazdy dziennej LED, autoalarm fabryczny, Audi Parking System, lusterka zewnętrzne ogrzewane, szyberdach, centralny zamek sterowany falami radiowymi, lusterka zewnętrzne w kolorze nadwozia z wbudowanymi kierunkowskazami w postaci diod świetlnych, regulowane oczywiście elektrycznie, pokrywa bagażnika uruchamiana elektrycznie od zewnątrz i z pilota, reflektory z elektryczną regulacją zasięgu, światła przeciwmgielne zintegrowane w zderzaku, układ wydechowy, podwójne końcówki po lewej stronie, lusterka zewnętrzne z fajnym bajerem, z ogrzewaniem i z funkcją przeciwślepieniową. Mają one również funkcję pamięci. W tym aucie znajduje się jeszcze asystent świateł drogowych, kamera cofania, oczywiście multum poduszek powietrznych oraz na zakończenie Bluetooth i USB. Dostałem jeszcze od tego widza filmik, ale nie mogę niestety go wstawić ze względu na to, że w tej serii mogą pojawiać się jedynie fotki i dźwięki silnika. Poza tym na tym filmie była muzyka, która by spowodowała to, że mój film zostałby zdjęty, ale uwierzcie mi, nagłośnienie w tym Audi daje naprawdę radę. A ode mnie ocena 9 na 10.
Następną osobą tego zestawienia jest Kacper. Kacper, pozdrowienia dla Ciebie serdeczne, już tak naprawdę po raz drugi. Jako że Kacper zmienił auto oraz wyprowadził się do Barcelony, trochę się pozmieniało w jego życiu. Także nadchodzi on z autem zupełnie nowym. Samochód Opel Mokka X Turbo z 2018 roku. Siedzi w nim 1.4 o mocy 140 koni mechanicznych, mowa oczywiście o silniku. Brzmi on dosyć fajnie jak na tak mały silniczek. Jest to auto maksymalnie wyposażone. Wrzucił on tam wszystko co mógł, m.in. automatycznie składane lusterka, czujnik deszczu, półskórzane fotele, nie chciał całych w skórze, bo po prostu są gorące w gorące dni, no i oczywiście się do nich przykleja. Tempomat, podgrzewana kierownica, podgrzewane fotele, ekran dotykowy, napęd 4x4, kamera cofania, czujnik parkowania, skórzana kierownica, automatyczna skrzynia biegów i coś tam jeszcze, ale już nie pamięta, bo za dużo tego. Spalanie w trasie wynosi około 8 litrów, natomiast w mieście jest to około 10. Nie zadowala go ten wynik, bo Insygnia paliła 7 litrów w mieście, ale to nie diesel. Auto ma dopiero przejechane 21 tysięcy, tyle udało mu się zrobić w parę miesięcy. Najeździł się on po różnych miejscach, także na same fotki zeszło mu 2 dni. Nie zadowala go jednak jakość i panorama, ale to zobaczycie sami, ocenicie w komentarzach. Co do auta, trudno mu się wypowiedzieć, ponieważ za krótko nim trochę jeździ. Auto jest bardzo komfortowe, nie czuć, że się jedzie 170 km, generalnie jest genialnie wygłuszony, super zawieszenie, genialna przyjemność z jazdy. Mówię on o plusach, a gdzie minusy? No właśnie, minusami jest malutki bagażnik i okropny, obrzydliwy tył. Jest on po prostu jak z epoki kamienia. To jest opinia tego widza, możecie się nie zgodzić? Ja ze swojej strony myślę, że nie ma tragedii. A jeżeli chodzi jeszcze o auto, to zapomniał on dodać, że jest ono mega dynamiczne, ponieważ dostało ono chipa do 186 koni mechanicznych. Samochód jest dobry na dłuższe trasy, do miasta średnio się nadaje, niestety jest on dosyć szeroki i ma duży promień skrętu. Auto zakupione za 94 tysiące złotych, oczywiście w przeliczeniu na polskie złotówki. No i teraz przejdźmy sobie do oceny. Dam temu widzowi na 100% lepszą ocenę niż tej poprzedniej audycji, bo on mega się postarał. Wyjechał za miasto, zrobił mega fajne fotki w różnych miejscach, wysłał dźwięk silnika. Według mnie zasługuje na ocenę 9,6 na 10. No dobra, następną osobą jest Hubert. Hubert, pozdrowienia. Hubert chciałby zaprezentować nam swoje BMW E60 z 2003 roku. Samochód zakupiony w listopadzie 2017. Jest to jego trzeci samochód. Auto posiada silnik benzynowy 2.2 o mocy 170 koni mechanicznych. Auto zostało przez niego doposażone w M-pakiet. Przyciemniane szyby oraz lampy tył, pomalowane koła. Samochodem przejechał 15 tysięcy kilometrów. Z auta jest mega zadowolony, głównie z powodu komfortu jazdy, a samo auto wycenia on na 28 tysięcy. Hubert jest członkiem mojej grupy na Facebooku, także bardzo fajnie. Dołączajcie wy również do grupy na Facebooku, do mojego Instagrama oraz na Snapchata. Wszystkie linki macie w opisie, ale tak naprawdę wszędzie nazywam się tak samo. Po prostu gdzie taniej. Szkoda, że tak mało napisałeś o tej becie, wygląda ona serio mega fajnie, ode mnie ocena 8,5 na 10.
Kolejną osobą jest kolejny Hubert i co ciekawe, praktycznie z takim samym autem. Także Hubercie, dla Ciebie pozdrowienia. Parę miesięcy temu, być może pamiętacie, Hubert wysłał nam E34 i E60. A jako że E60 trochę się zmieniła od tamtego czasu, postanowił, że podeślę on zaktualizowane fotki, a co do samego auta wpadły nowe nerki w stylu M-pakietu. Do tego doszły nowe felgi 19-calowe w dwóch szerokościach, a co do środka praktycznie nic się tam nie zmieniło, oprócz przejechanych kilometrów na liczniku. Jeżeli pamiętacie tą betę, to możecie sobie odpalić moje stare odcinki, prawdopodobnie był to sezon pierwszy, gdzie ten widz występował. Możecie sobie odświeżyć temat, dajcie znać, czy ktoś pamięta w ogóle tą betę. Z tego co pamiętam, ja dużo lepiej cię oceniłem za pierwszym razem, ale mega fajnie, że podzieliłeś się tymi fotkami. Mega doceniam, ode mnie ocena dzisiaj 8,8 na 10. To wszystko w tym odcinku, mam nadzieję, że ten odcinek podobał wam się, były w nim mega fajne auta, co się rzadko zdarza. Oceny również były wysokie, ale teraz wy ocencie w komentarzach, jakbyście to widzieli. Tymczasem ja żegnam się z wami, do